Cześć, witam. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że to, co obejrzycie i usłyszycie w dzisiejszym filmie, jest to tylko i wyłącznie moja opinia. Yy, Przydarzyły się niezbyt fajne rzeczy. Nie wiem, jak ta cała sytuacja się yy, zakończy. Tak więc podkreślam, jest to moja opinia, moje doświadczenia yy, na temat yy, tej firmy i, i tyle. I zapraszam do oglądania. Nadmienię jeszcze tylko, że dzisiaj jest e, poniedziałek, mamy już późne popołudnie. E, Reszta materiału została nakręcona już w piątek, od razu po powrocie przyczepy z serwisu. E, Później kontaktowałem się z przedstawicielem firmy Niewiadów, e, dotyczące tam, zgłaszając mu swoje uwagi po powrocie tej przyczepy z od nich z serwisu. No, pan ten poprosił, żebym pochopnie nie podejmował żadnych decyzji, że skontaktuje się ktoś ze mną w poniedziałek do południa, no żebym się wstrzymał do tego poniedziałku, tak więc wstrzymałem się, zostałem, brzydko mówiąc, olany przez firmę Niewiadów, nikt się ze mną nie skontaktował, no, no i tyle, no. Tak więc jeszcze raz zapraszam na film, zasubskrybuj kanał, żebyś był na bieżąco, daj łapkę w górę, dół, jakiś komentarz i miłego oglądania. Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Nadeszła pora, by nagrać drugi film, jakby ciąg dalszy do filmu z usterkami w mojej przyczepie N-Sport, znalezionymi przeze mnie. Tak więc teraz co, zabierzemy się za protokół, formularz reklamacyjny tak zwany, będziemy go wypełniać. Wiadomo, tutaj trzeba wpisać datę, dzisiaj mamy ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy powstała szkoda, ona powstała od nowości. Model przyczepy N-Sport, rok produkcji dwudziesty czwarty, D M C siedemset pięćdziesiąt, numer W I N, data zakupu, miejsce ostatniego serwisu. No i tutaj mamy dokładny opis okoliczności i rodzaju szkody. No i będziemy, wiadomo, tutaj opisywać rzeczy, które, które między innymi umieściłem już w tamtym filmie. Natomiast są to jeszcze jakieś inne drobne usterki, które również chciałbym ująć w tym formularzu reklamacyjnym. I zobaczymy, czy <clears throat> postępowanie producenta, dystrybutora w tym przypadku będzie równie szybkie i skuteczne jak w przypadku pierwszej przyczepy. Czy, czy tamta przyczepa była w drodze wyjątku, jakoś specjalnie potraktowana. Zobaczymy, jak to będzie się wszystko rozwijać. Oczywiście wszystko będę na bieżąco pokazywał, nagrywał. Będziecie wszystko wiedzieć, co i jak. Słuchajcie, formularz mamy już wypełniony. Co my żeśmy tu napisali? No, ten wadliwy montaż w panelu fotowoltaicznego, no to wiecie, o co chodzi, bo to było w tym filmie już opisane. Dalej mamy opuszczone drzwi lodówki. Tak jak, nie wiem, czy to będzie widać, nie działa ta blokada.
Ona powinna być wyżej. Nie działa, nie działa również możliwość jakby, że jak przyczepa stoi, nie jeździ, to żeby można było tą mikrowentylację sobie zrobić. Ale jak widzicie, drzwi są opuszczone. No i tutaj w ten sposób nic tu nie trzyma. Podejrzewam, że chodzi jedynie kwestia wyregulowania. Dalej mamy, wiadomo, ten aneks kuchenny, krzywo zamontowany, uszczelka okna dachowego, brak, gdy, gdy w drugiej przyczepie jest. No i brak dolnego mocowania butli gazowej. Gdyż jak widzicie, w tej przyczepie jest tylko jedno mocowanie. Jak zostałem zapewniany przez telefon, przez pracownika Niewiadowa, yy, prawidłowo powinny być dwa mocowania, gdyż yy, mam możli- muszę mieć możliwość zamontowania mniejszej butli. Yy, tutaj, no, jak widać, jest to bardzo wysoko, więc mniejszej butli, tej trzylitrowej na przykład, nie jestem w stanie tutaj zamocować. Tutaj jeszcze odnośnie panelu fotowoltaicznego, tam w, pierwszy, w tamtym filmie już pokazałem na tamtej przyczepie, natomiast po powrocie tej przyczepy z reklamacji, to jest ta druga, jakby w sensie pierwsza, ale no wiecie, o co chodzi, której wcześniej nie sprawdzałem, jak jest zamontowane. No oni już wiedzieli coś, co starali się poprawić, widać chyba, ale chyba nie do końca rozumieją, w czym jest problem. Nadal te przelotki, mimo że tu już są powiedzmy poskręcane ciasno, to przewód jestem w stanie ruszyć sobie bez problemu przód, tył. Po prostu nie zaciska się, to nie jest to nieodpowiedni rozmiar jakby dobrany. Dalej, nie wiem, będzie widać. No już to się i tak obrywa, natomiast najgorszym problemem, i to wiedzą, jakby tu chciałbym przed tym przestrzec, bo to wiedzą ludzie, którzy siedzą typowo w fotowoltaice, przyczyną pożarów jest właśnie to, co tu na każdej z tych przyczep jest. Podejrzewam, że w każdej jednej przyczepie, gdzie oni montowali fotowoltaikę, będzie ten błąd popełniony. Mianowicie luźno leżące sobie przewody na dachu, luźno leżące spinki, niepodwieszone pod panel na sztywno. No i właśnie to jest główna przyczyna pożarów fotowoltaiki. Nie panel się zapala, tylko właśnie te, dokładnie te spinki, złączki. To one wskutek tego, że leżą w wodzie, z czasem jakby ich uszczelki stają się coraz słabsze. Dodatkowo, jeżeli one nie są zamocowane na sztywno, to, to się po prostu ruszają cały czas. I wiadomo, co, co po jakimś czasie się stanie. No sparcieje to wszystko, dochodzi do zwarcia. No i mamy pożar gotowy, tak? Więc taki montaż jest totalnie niedopuszczalny. Nie wolno tego robić w ten sposób. Tak więc jakby ta druga z moich przyczep, którą zakupiłem oczywiście pierwszą, również będzie musiała wrócić z powrotem na reklamację, ze względu na to, że no jest to niedopuszczalne. No chyba, że, że Zatolerujemy fakt, że może dojść do pożaru. Tak więc naprawdę yy, moim zdaniem warto zadbać o bezpieczeństwo pod względem tych paneli, bo z tym nie ma żartów. Z prądem nigdy nie ma żartów, a tutaj w tym przypadku jest to prąd stały. Yy, jak dojdzie do zwarcia, po prostu się to zapali. Yy, no nie chciałbym, żeby przyczepy spłonęły, nie mówiąc o tym, żeby ktoś jeszcze był w środku. Także jeżeli macie zamontowany tak panel fotowoltaiczny, no to należy to poprawić. No i słuchajcie, minęło kilka dni od złożenia tej reklamacji na tą pierwszą, na tą drugą przyczepę. No i dzwonił właśnie człowiek, tutaj kierowca z lawety, że za dwadzieścia minut będzie po odbiór tej lawety, no po kilku dniach, tak, od złożenia pisma. Także jak widzicie, w moim przypadku yy, no po raz drugi będzie to wyglądać dokładnie tak samo. Czyli przyjeżdża laweta, przyczepa zostaje zabrana, no i maksymalnie pięć dni ma być zwrócona i wszystkie usterki mają być usunięte. Tak więc no zobaczymy. I przyczepa pojechała. Także czekamy maksymalnie pięć dni na zwrot. Mamy poniedziałek, maksymalnie w piątek powinna wrócić. Witajcie, przyczepa wróciła. No i słuchajcie, przyczepa wróciła, ale zdenerwowanie moje jest trochę... Pokażę wam lodówka. Tutaj zamek nie chodził. dziewięćdziesiąt dziewięć procent zamiast wyregulować zamek dostałem inną lodówkę jakiegoś starego śmierdziela. Zobaczcie, w jakim stanie. To jest po prostu żart i kpina. Spójrzcie, co to w ogóle jest. Brak mi słów. No bo teraz to już, no, przegięcie to jest. Chcielibyście taką lodóweczkę od Niewiadowa? No, tak to wygląda. Tutaj słuchajcie, zobaczcie, to jest nowa lodówka. Jakby ta kratka. I tutaj było zardzewiałe, jest to pomalowane jakąś farbą. Więc nawet jeżeli to jest, o, tu zresztą to samo, zobaczcie. Była jakaś dziura, zostało zaprawione, także nawet jeżeli to jest moja lodówka, to oznacza tylko jedno, że już jaką, jako nowa nie była nowa, albo po prostu, nie wiem, jest jakiś drugi gatunek. No słuchajcie, tym razem naprawdę bardzo się zdenerwowałem po tym y, powrocie tej przyczepy z, y, po, po tych naprawach gwarancyjnych, naprawach, tu, tu napsuto, a nie naprawiono. Y, Rzeczy, które miały być zrobione, no nie są zrobione. No zaraz wam pokażę zresztą. No zobaczcie, nie wiem, słabo widać, silikonem upieprzony normalnie blat. Tutaj poprawiali ten aneks kuchenny. Nie wiem, czy to widać, silikon wszędzie do czarny. Zobaczcie, jak to wygląda, no po prostu ręce opadają, tak.
W tej lodówce, no to już nie wspomnę w ogóle, bo to naprawdę nie wiem, czy to jest moja, nie chcę też tak oczerniać, będę musiał chyba wyjąć i, i sprawdzić numery seryjne, ale to jest jakaś, nie wiem, porażka. Jeśli tu chodzi o moskitierę, oczywiście nikt jej nie przykręcił, pomimo zgłaszania, nie znalazła się kompetentna osoba, która wzięłaby po prostu śrubokręt i przykręciła śruby, tak? A ponieważ zastanawiam się, czy nie zwrócić im tych przyczep, no to powiem szczerze, że zacząłem je przeglądać jeszcze dokładniej i zobaczcie, co na przykład tutaj napotkałem. To, to jest bardzo ciekawe też, no bo tu jest instalacja od gazu. No a tu jest niczym niezabezpieczona kostka, która jest o kant jakby metalowy, to jest ostra krawędź. No i zobaczcie, jest plus z minusem i fajnie, nie? W każdej chwili będzie się przecierać, przecierać, zewrze się, może się zapalić. Nawet nie zamontowali, nie zamocowali w żaden sposób tej kostki. Po prostu nie wiem, czy im zależy, żeby klientom yy, na przykład się zapaliły, spaliły te przyczepy, czy no ja nie wiem, o co im chodzi. No dalej. Dali uziom do gazu. No i fajnie, że dali ten uziom, tylko zobaczcie, no mogli go chociaż przykręcić, nie? No, a nie dać uziom, ale go nie przykręcić. No kable sobie nie można tego ułożyć, bo przecież leżą luźno. No tak to wygląda wszystko, no. A panel fotowoltaiczny, no to jak widać, ta firma po prostu nie rozumie, nie umie tego montować. Proszę bardzo, dalej. Oni dali teraz, spójrzcie, opaski, które się do kabli w ogóle, nie? To jakiś jest patent. To wszystko jest, spójrzcie, no nadal luźne. Nie, nie przyczepili jakby tych, tych opasek do, do tych wtyczek. Ręce opadają, po prostu ręce opadają. E, uchwyty zostały obsylikonowane od nowa. To jest przykręcone na pchełki zamiast na śruby z podkładką. E, kable oczywiście przelotki skręcone mocniej, ale to wszystko sobie chodzi przód, tył, tak. To, to, to nie ma racji w ogóle bytu. Słuchajcie, oni po prostu to jest tak, nie rozumieją tego, że to po prostu w najpro-, najprościej tłumacząc grozi pożarem, jeżeli jest tak zrobione. Jeżeli tego nie rozumieją, że to się może zapalić. To nie panel się pali, tylko wtyczki i luźne kable i zwarcie się na nich robi i to dlatego się to potem pali. Ale oni tego, jak widać, nie rozumieją. W ogóle montaż na pchełki, no to jest hit.
To jest po prostu hit. Moim zdaniem taki ktoś nie powinien się brać za montaż, bo on nie ma pojęcia, co on w ogóle robi, a bierze się za montaż rzeczy, która może po prostu na przykład, nie wiem, na trasie odpaść i wpaść komuś przez przednią szybę na autostradzie. No wiecie, to jest jakaś masakra. Zdenerwowali mnie tą lodówką niesamowicie. Tym panelem też. Tak naprawdę to nie wiem, co u nich robiła ta przyczepa przez tydzień czasu. Poprawiali chyba ten aneksik. Yy, no, strasznie niepoważne podejście. Jeżeli tak się podchodzi, no to dobrze. No, yy, mam dwie opcje. Albo zwrócić tą przyczepę, co rozważam i, i, i to na poważnie z, rozważam. Tylko że jak zwrócę, to po prostu obie, bo, bo ta druga również ma źle zamontowany panel.
No i ogólnie jakbym miał to jeszcze podsumować jednym zdaniem, tak, to, to widzisz, kupując przyczepę z Niewiadowa, no musisz zatolerować pewne rzeczy, po prostu zatolerować byle jakość, byle jaki montaż, yy, wszystko po prostu montują, yy, to co im wpadnie w rękę bez zastanowienia. Yy, to tak jak na przykład z tą uszczelką jeszcze od tego okna, w jednej przyczepie mam uszczelkę, w drugiej nie mam. Tłumaczenie jest takie, że akurat wtedy jak składali tą pierwszą przyczepę, to mieli takie okna, teraz producent im przysłał takie, to zakładają takie. Yy, czyli tak naprawdę co mają pod ręką, to po prostu zakładają na pałę. Yy, to, to nie jest tak, że, że, że nie wiem, założono tutaj konkretnie ten model, bo na przykład tu jest potrzebna wymuszona wentylacja górą, a New Sport cztery, w której mam tą uszczelkę, ta jakby no, ten obiekt nie jest tu potrzebny, więc dlatego założono. Nie, po prostu założono w tej wersji tak, bo, bo akurat to mieli sobie pod ręką, to to, to założyli. Także no, przypadkowość tutaj jest jakby montażu części, także zamawiając przyczepę od nich, yy, tak naprawdę nie wiecie, co przyjdzie, no bo to może nie mieć nic wspólnego z tym, co oglądacie w salonie, czy tam u kogoś, nie wiem, u znajomego, który ma taką samą. Nagle się okazuje, że wy dostaniecie zupełnie co innego, bo oni ją złożyli z klamotów, które akurat mieli pod ręką. No, no jest to totalnie niepoważne podejście.
No, macie tutaj jeszcze to, co tam od nich dostałem, wymieniono, poprawiono instalację fotowoltaiczną, także jak widzicie, zgodnie z zaleceniami producenta, tak trzymać. Poprawiono montaż lodówki, ok, widać, bardzo poprawiono. Poprawiono ścianę aneksu kuchennego, ok, tutaj jest, jest to poprawione. Jak poinformowano klienta, standardowo montujemy okna dachowe bez uszczelki, czyli tam w tej drugiej przyczepie po prostu mam niestandardowy montaż. Standardowo jest uszczelka, tam nie ma uszczelki, tam mam z uszczelką, tak wyszło po prostu, no fachowa firma.
No i zostały w związku z sugestiami klientów zastosowane inne klamerki do mocowania butli, które na ten moment są stosowane we wszystkich naszych przyczepach. Także taki apel, jeżeli macie przyczepę z Niewiadowa, sprawdźcie, jakie macie klamerki, bo ja teraz mam zamontowane metalowe klamerki, one są w końcu bezpieczne. Złóżcie reklamację, niech we wszystkich Niewiadowach, które wypuścili do tej pory, niech wymienią po prostu te, te, te klamerki mocujące butle, bo, bo jest to wasze bezpieczeństwo. No, jeżeli wam się butla wypnie przy, przy jakiejś kolizji czy przy czymś, no to ryzykujecie swoim zdrowiem, a oni na tym oszczędzają.
Słuchajcie, więc w tym filmie to już wszystko. Podkreślę jeszcze raz, że jest to jakby tylko i wyłącznie moja prywatna opinia, jest to moje zdanie na temat tej firmy, tych przyczep i, i tego, tego wszystkiego, co się wokół tego dzieje. Nadmienię również, iż nie mam na to dowodów na chwilę obecną, że lodówka ta została podmieniona. To są dwa rozwiązania, lodówka została podmieniona bądź po prostu ubrudzona i, i, i w ten sposób zwrócona. I, i, no, no i tak to wygląda. No i co? Będę czekał na dalszy rozwój sytuacji i nie wiem, co jeszcze postanowię. Tak czy inaczej, gdybym teraz stanął ponownie przed jakby decyzją na temat zakupu takiej przyczepy, no to przemyślałbym ją poważnie, zastanowił się nad tym, czy na pewno warto. Lepiej się przyjrzał jednak na salonie tej, tym przyczepom. No bo to widzicie, no jest to w mojej opinii byle jakość. Nie wiem, no jeżeli się godzicie na to, to okej. Mi to nie do końca odpowiada i myślałem, że idąc po nowy przedmiot dostanę nowy przedmiot pełnowartościowy. No a dostaje się no po prostu coś, co jest złożone tak sobie. No ale na dziś to będzie już wszystko i, i cześć, trzymajcie się, pa.